Po przerwie i odczytaniu wyroków przyszła na stół sprawa Boryny. Jewka stanęła przed sądem i pohuśtując dziecko obwinięte w zapaskę, jęła płaczliwie wywodzić krzywdy swoje i żale, jako służyła u Boryny i pracowała, jaże jej kulasy ustawały, a nigdy dobrego słowa nie usłyszała. Kąta nie miała na spanie ani jadła. Dość, że się u sąsiadów pożywiać musiała. A potem zasług jej nie zapłacił i z jego własnym dzieckiem wygnał ją w cały świat. Buchnęła w końcu ogromnym płaczem i rzuciła się na kolana przed sędziami z krzykiem. Krzywda to moja! Krzywda! A dzieciak jego! Prześwietny sądzie! Cyganie jak ten pies! Mruknął Boryna. Ja? Cyganie? A dyć wszystkie. A dyć całe Lipce wiedzą, żeś suka i latawiec! Wielmożny sądzie! A przódzi to mi ino mówili Jewka, Jewuś i jeszcze słodziej. A to mi paciorki przywieźli, a to często gęsto bułkę z miasta i mówili naści, Jewuś, naści, boś ty mi najmilejsza. A teraz? O mój Jezu, mój Jezu! Cygan, jucha! Możem cię jeszcze pierzyną przyodział i mówił śpij se, Jewu, śpij! Abo nie? Co? Aboś ta nie skamlali jako ten pies przed drzwiami? Aboś ta mało obiecowali? Co? La Boga! Ludzie! Że to pierun nie zabije takiej pokraki! Wielmożny sądzie, cały świat wiedział, jak to było. Całe Lipce mogą przyświadczyć, co prawdę mówię. Służyłam u nich, to mi cięgiem spokoju nie dawał. Biedna ja sierota, o dola ma nieszczęśliwa. A potem się mogła obronić przed tylim chłopem? Krzyczałam! To me sprał i zrobił, co chciał. A gdzież ja się teraz podzieję z tym dzieciąteczkiem? Gdzie? Świadki powiedzą i przyświadczą. Ale świadkowie w rzeczywistości nic nie zeznali, prócz plotek i domysłów. Więc znowu jęła dowodzić i przekonywać, aż w końcu, jako ostatni dowód, rozpowiła dziecko i położyła je przed sędziami. Dziecko wierzgało nagimi nóżkami i krzyczało w niebogłosy. Wielmożny sąd sam obaczy, czyje ono. O, ten ci sarni nos, kiej kartofel. Te same burę ślepia i kaprawe. Kropla w krople, nikt jęszy jeno Boryna.
Ale już i sąd nie mógł powstrzymać się od śmiechu. A naród aż huczał z uciechy. Przyglądali się to dziecku, to Borynie. I raz w raz ktoś powiedział: to ci pannica kiej ten pies odarty ze skóry. Boryna wdowiec. Ożeniłby się z nią, a chłopak zdałby się do pasionki. Gospodarna raz w rok się myje, co by na mydło nie wydawać. Dogadywali coraz to złośliwiej i okrutniej. A ona zamilkła i nieprzytomnymi oczami psa zgonionego patrzyła po ludziach i ważyła coś w sobie. Cichojta! To grzech naśmiewać się tak nad biedotą! Krzyknęła Dominikowa tak głośno, aż pomilkli. Jaki taki drapał się po łbie ze wstydu.